Aidem Media przedstawia Reksio i Ufo. Yeah. O nie. Dobra. Witam was wszystkich bardzo serdecznie, to wasz ulubiony prowadzący, ja. Ha, żartowałem. Hej, to ja, Iło zero zero. Dzisiaj gramy w Reksio i Ufo. Bo mówiłem, że będziemy grać i będziemy grać w Reksio i Ufo. So let's just jump right into it.
Epizod pierwszy. Inwazja.
Nie przy... przerywaj mi, seksowny narratorze z głosem.
Tej nocy Reksio spał bardzo niespokojnie. Męczyły go koszmary.
O nie.
Ocknął się nagle i stwierdził, że coś dziwnego dzieje się dookoła.
Hmm, trzeba to sprawdzić.
Przeczucie nie myliło go. Na podwórku działy się rzeczy, jakich świat dotąd nie widział.
Koko. Świat dotąd nie widział takich rzeczy. Koko. Śpię sobie, proszę ciebie smacznie, aż tu nagle budzę się i patrzę. Wsiu, bziu, jacyś koko kosmici zakradli się do kukurników. No to wybiegam i nie wiem, co robić dalej. Koko. Justynko, koko. Angeliko, koko, ko. Co oni sobie myślą? Ci koko kosmiczni piraci tak porywać moje koko kokoszki w środku nocy.
Kocham głos koguta.
Justynko, koko.
Reksio spojrzał w niebo i naliczył aż dwadzieścia zbliżających się spodków kosmicznych. Powstrzymam je, pomyślał. Tylko potrzebna mi jest jakaś broń. Nie namyślając się długo, Reksio chwycił worek pełen buraków.
A tą bronią będą buraki, no właśnie. Będziemy rzucać w nie burakami.
Bzz, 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 bzz. Gamer moment. Epicki strzelec Reksio strzela do kosmitów burakami. O kurde. Ale jej się narobiło. Udało się.
I tak oto nasz dzielny pies dał kosmitom bobu.
Kiedyś mi to bardzo dużo czasu zajęło, chyba z godzinę.
To skokonała robota, Reksiu. Uciekali, aż się za nimi, że tak powiem, kukurzyło. Niestety, moja młodsza siostra Angelika została uprowadzona przez obcych.
O nie.
No nie wierzę. Uprowadzona przez obcych? To dranie. Mnie uprowadzili całą wioskę czarnych kur. Przekopałem się pod całym oceanem, żeby wam o tym powiedzieć. Bo tak sobie myślałem, że skoro pies dał sobie radę z piratami, to może też poradzi sobie z kosmitami.
Reksio stanął przed nie lada dylematem. Podróż w kosmos wydawała się szaleńczym pomysłem. Ktoś jednak musiał uratować porwane kury.
Ach, Angeliko Koko! Najpierw, najpierw zabrali mi brata, bliźniaka jednojajowego, mojego małego koko koko Kornelka, a teraz zabrali mi ciebie.
Tylko nie Kornel.
Naprawdę? Naprawdę gotów jesteś polecieć za nimi w pościg?
Oczywiście, kogucie.
Unieść się wysoko koko ponad ziemię? Polecieć w koko koko kosmos?
Tak.
Pozostał tylko jeden problem.
Dokładnie.
W jaki sposób Reksio miałby polecieć w kosmos?
Jak?
No właśnie, właśnie.
Otóż nie martw, panie narratorze,
Hmm. Dajcie mi jakieś dwie godzinki na wynalezienie odpowiedniej technologii i przygotowanie projektu ko ko kosmicznego w wajchadłowca.
bo kogut ma plan. Kocham tę grę. Kocham serię gry Reksio.
Moduł transgalaktyczny. Aha. Blastery? Dobrze? Nie. To słabo wygląda. A tu dokleimy napęd, e, może warpowo-zbożowy. I na koko koniec obwiążemy wszystko z sznurem koko koko konopno e, e, jonowym.
Panowie, sko-ko-ko-kończyłem projekt. Będziemy potrzebować kilku hmm, przedmiotów. Jeśli wszystko ko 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 pójdzie sprawnie, to za godzinę będziemy go, go gotowi do startu. Reksiu, zapraszam cię do warsztatu.
Obiecuję, że wszystko będzie dobrze. Nie martw się, kogucie.
A oto projekt ko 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 komicznego, to jest oczywiście ko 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 kosmicznego wajchadłowca.
Reksio ochoczo zabrał się za szukanie części potrzebnych do budowy statku kosmicznego.
Ja myślałem, że ten projekt był inny. Ale tak teraz sobie myślę, że ja po prostu byłem głupi. Myślałem, że ten, że ten projekt był w Reksie i Wehikuł Czasu. Ale teraz patrzę na jego konstrukcję i myślę sobie, że, że jestem głupi <laughs> jednak. Dobra. E, potrzebujemy bazę. Wiadro, konewka i coś kosmicznego. Tam wiadro. Czy to jest konewka, nie wiadro. Tutaj jest wiadro. I kosmiczne coś. Co masz, Kartel, do powiedzenia?
Zabrali nawet biednego kapłona sprzed świątyni boga Twaroga.
<laughs>
A królewna to się ledwo zmieściła. Musieli przylecieć specjalnym transportowcem.
Przecież normalne ją wciągnęli. Widzieliśmy to w poprzedniej części, na końcu, na samym końcu.
A królewna to się ledwo zmieściła.
Dobra.
Ko, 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 konewka, to, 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 sko, ko, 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 konale. Rezerwowy silnik z odprowadzaniem nadmiaru krokropepelek. O, znalazłeś wiadro. Zróbmy z niego silnik awaryjny. Widzę, masz już główny silnik. Bałem się, że nie znajdziesz na naszym podwórku w pełni sprawnego silnika obcego pochodzenia, ale na szczęście udało ci się.
Dobra. Więc kolejne części to jest ee, pralka, jakaś kosmiczna łapa i te do liści.
Pora na polar. Już myślałem, że nigdy nie pozbędę się tego grata, a tu patrz, moduł mieszkalno sterujący jak znalazł.
Dokładnie. Eee, łapa kosmiczna, e, przepychaczka i grabie. No właśnie, grabie są do liści. To, to, to.
Nie mam pojęcia, do czego to służy, ale wygląda dobrze.
Mamy łapę kosmiczną.
Grabie mocy. Doskokokonale, doskokokonale.
Grabi mocy.
O, pięknie! Zamontowałem ten wynalazek na wypadek, gdybyś natknął się w koko kosmosie na zatkaną czarną dziurę.
Wtedy można ją odepchać i w nią wlecieć. Doskonały pomysł, kogucie. A, zapomniałem spojrzeć na rzeczy, które mam wziąć. Dobra, znowu kosmiczna łapa, wiosło napędowe i kółko dla chomika diesla. <laughs> To było śmieszne. Wiosło.
Ten chwytak służy do uzupełnienia zapasu paliwa. To jest napęd awaryjny na wypadek, gdyby przestało wiać. Aha, moduł napędowy już jest. To teraz może napęd do niego... Jeśli przyjrzysz się schematowi, zobaczysz, że potrzebny będzie nam chomik, jedna sztuka. Ko, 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 ko. Jeszcze jeden kandydat na astronautę, chomik diesel. Zapraszamy, zapraszamy.
Dobra. Eee, jak to się nazywało? Większe wiadro. Rura wydechowa, antena, piecyk. Piecyk tutaj mamy. Rury tutaj. Radio by się przydało w środku. Gdzie to było? O, tutaj.
Drewniana balia, dobrze. Początkowo myślałem o zastosowaniu specjalnej tytanowej osłony, ale w ko, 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 końcu stwierdziłem, że balia będzie lżejsza.
Dobra, teraz to.
Tak, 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 tak. Rura spustowa, przydatna niezmiernie. Antena, dobrze. Służy do nawiązania łączności pomiędzy balią a piecykiem. Piecyk służy do dodawania gazu. Aby wcisnąć gaz do dechy, trzeba pociągnąć za sznurek, tak by piecyk zbliżył się do drewnianej balii. Proste i logiczne.
Dobra. Lampka. Lejek. Lejek czasowy. I sznur.
Skąd my znajdziemy sznur? To jest tylko butelka. Tutaj pewnie będzie. O. Lampka.
Ta lampka to kamuflaż. Z daleka statek będzie wyglądał jak gwiazda. A tu lejek czasoprzestrzenny.
No, czasoprzestrzenny, nie czasowy.
O!
I lina, żeby wszystko się trzymało.
No, go, go, gotowe. Czyż nie jest wspaniały? Czyż nie jest nowatorski?
Piękny.
Pozostaje tylko ko, ko, ko jeden problem.
Jest niesamowity.
Kto zasiądzie za sterami? Kto pokieruje naszym wajchadłowcem? No kto? Ko, ko, ko.
Kto?
Nie macie pilota? Co wam powiem, to wam powiem. Macie szczęście. Komandor Kretes do usług. Doskonale, ko, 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 komandorze. Swojego czasu skończyłem korespondencyjny kurs pilotażu międzygalaktycznego. Poprowadzę ten statek. Może przejdźmy teraz od słów do czynów. Panowie, zaczynamy odliczanie.
<laughs> Teraz będzie najlepsza. Najlepsza część. <laughs> Będę sobie salutować w nieskończoność.
No piękny patos, piękny, a teraz przestańcie sobie salutować, właźcie do pralki i zapnijcie paski. Klinowe, od bębna.
Salutuję wam.
Gotowi? Wybieram program K jak ko, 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 kosmos. sześćdziesiąt stopni to ko, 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 kąt nachylenia. Uwaga! Powodzenia! O, kurcze pieczone! Zapomniałem wyłączyć program prania wstępnego. Lecimy! Za późno. Nie szkodzi.
A co to jest?
Dadzą radę. No nie wierzę. Kogut nie wyłączył prania wstępnego.
A.
Dzień dobry.
Dzień dobry, panie policjancie.
Kontrola legalności oprogramowania. Przepraszam za przerwę w przygodach Reksia. Prowadzimy akcję antypiracką pod hasłem Przegrywasz, przegrywasz.
Przegrywasz.
Proszę wpisać hasło podane w książeczce, którą znalazłeś w pudełku.
Znalazłeś w pudełku. A więc hasło jest następujące. Indor z dwoma głowami, Kretes, kosmiczna galaktyczna kura oraz Reksio.
Hasło prawidłowe. Miłej zabawy.
Zabawy.
Miłego dnia, panie policjancie.
Przynajmniej dodał płynu Coca-Colino. Moje futerko nigdy nie było takie mięciutkie. Mm. No, no, dotknij. Tak, tak, widzę ich. Za nimi! Poruszamy się w kółko? Mnie się wydaje, że lecimy prosto.
Okazało się, że trzeba skalibrować kreta, czyli wyregulować mu okulary.
Obawiam się, że będziesz musiał mnie skalibrować.
Let's go.
Nie mając dużego doświadczenia na tym polu, Reksio domyślał się, że obraz, który kret widzi lewym okiem, powinien zgadzać się z obrazem, który kret widzi prawym okiem.
No niesamowite. Kto by się spodziewał? Kto by się spodziewał? Widzę, widzę. Teraz wszystko się zgadza. Możemy lecieć dalej.
Splendid.
Porywacze kierowali się w stronę Drogi Mlecznej. Reksio i komandor Kretes ruszyli w pogoń.
Ruszajmy w pogoń.
Droga Mleczna okazała się niezwykle wygodną kosmiczną autostradą. Niestety, po niedługim czasie nasi gwiezdni podróżnicy natrafili na poważną przeszkodę.
Roboty drogowe.
No nie wierzę.
Roboty drogowe.
O, roboty drogowe. Roboty łatają czarne dziury w gwiezdnym asfalcie.
Mleczna droga jest zamknięta, proszę lecieć objazdem.
Droga jest zamknięta, proszę lecieć objazdem.
Porywacze wybrali objazd. Ruszajmy za nimi. Obawiam się, że powoli kończy się nam paliwo.
Spokojnie. Jak się tym czymś kierowało?
Komandor Kretes nie mylił się. Paliwo rzeczywiście zaczynało się kończyć, a chomik Diesel robił się coraz bardziej głodny.
Strzałkami.
Nie ulegało wątpliwości, że trzeba będzie rozejrzeć się za dodatkowym paliwem.
Trzeba rozejrzeć się za dodatkowym paliwem. No co, u licha? O, widzę koniec tej męczarni. Przed nami przesławny układ Kurana. Ani chybi właśnie tam zmierzają porywacze.
W skład układu Kurana wchodziły trzy ciała niebieskie. Tajemniczy księżyc Indor, który rzeczywiście był niebieski, pustynna planeta Kurakis, z daleka raczej czerwona, oraz sam Kuran, potężny i żółty niczym żółtko w jaju.
Wcześniej też mi ten po części więcej zajęła.
Uciekają za Kurana. Mamy ich. Masz z- złe przeczucia?
Złe przeczucia Reksia niestety się potwierdziły. Za Kuranem ukryty był potężny i potworny obiekt.
Noż do kroćset. A co to za potworne, potworne jajo? I co tak potwornie śmierdzi? Rzeczywiście jakieś małe pojazdy tu lecą i... A! Strzelają do nas kosmicznym makaronem! Zawracamy!
Nasi bohaterowie nie mieli szans, mimo że chomik Diesel rozpędził kołowrotek niemal do trzeciej prędkości kosmicznej.
Coś nam chyba odpadło, Reksiu.
Siły wroga były przytłaczające i działały z zaskoczenia. Trafiony kosmicznym makaronem wajchadłowiec Reksia runął na powierzchnię Kurana.
A! Nasz wajchadłowiec runął na powierzchnię Kurana!
Wydawało się, że to już koniec, że nasi bohaterowie nie mają żadnych szans. Historia ta miała się jednak potoczyć inaczej.
La Resistance. Bonjour.
A, ja nie chcę umierać! Tak, tak. Spróbujmy użyć napędu awaryjnego. Do wiosła!
Wiosło mocy.
Chyba jestem w jednym kawałku.
Nasi bohaterowie mieli wyjątkowe szczęście. Nikomu nic się nie stało. Niestety Reksio wisiał zaplątany w sznur konopnojonowy i nijak nie mógł się wyplątać. Zupełnie tak samo jak kiedyś, na wraku statku. Komandor Kretes musiał coś wymyślić.
Muszę coś wymyślić. Muszę coś wymyślić. Gdybym tylko mógł uwolnić chomika Diesla. Hmm.
Dobra, mam... Myślę, że tutaj na razie skończymy ten epizod. Odcinek, część Reksia i Ufo. Dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że następny odcinek pojawi się szybciej niż ta przerwa. Czyli prawdopodobnie jutro. To wesołych świąt i do widzenia.
Rozpocznij grę od początku.
Proszę mi nie przerywać, narratorze.
Dobra. Eee, dzięki za oglądanie. Hej, hej, na razie. Cześć.